Dzieci?
Dzień dobry.
Ale coś mi tutaj nie pasuje. Dlaczego wy jesteście w moim pokoju? No to jest mój pokój, naprawdę. Kto was tutaj zaprosił? Kto wam tutaj pozwolił przyjść? Sami przyszliście? A mówiliście rodzicom, że wychodzicie z domu?
Tak.
To jest bardzo ważne. Zawsze informujemy rodziców, że wychodzimy z domu, prawda?
Tak.
A to naprawdę jest mój pokój, a to jest moja stara szafa. Dostałam ją od babci, bo moja babcia to jest taka superowa, mówię wam. Ona płynęła kajakiem, jeździ na łyżwach, na rowerze, a teraz jest nad morzem. Tak, i ja bardzo za nią tęsknię i pomyślałam, że może napiszę do niej list. Pomożecie mi pisać?
Tak.
Tylko ja mam taki problem, bo nie zawsze wiem, kiedy z dużej, a kiedy z małej litery i tak naprawdę to ja nie umiem pisać listów. I dlatego was proszę, żebyście mi pomogli, tylko nie wiem, jak zacząć. Jak mogę zacząć? Może...
Kochana babciu.
Kochana babciu! Myślicie, że to będzie, tak?
Tak.
Kochana babciu.
Baboby.
Babo? Co jeszcze mogę napisać?
Przyjdź do mnie.
Przyjdź do mnie, nie, bo ona niedawno wyjechała, to niech sobie będzie nad tym morzem. A może bardzo za tobą tęsknię? Może tak być?
Tak. Tak.
Bardzo za... A tobą to z dużej litery czy z małej?
Dłużej.
Poważnie? Ojej, to ja tego nie wiedziałam.
Dłużej.
Bardzo za tobą tęsknię. Co jeszcze mogę spytać babci na przykład?
Jak się czuję?
Jak się czujesz? No super, babcia na pewno się ucieszy z tego listu. Jak się czujesz? Czy pogoda ci dopisuje?
Tak.
Czy pogoda ci z dużej czy z małej?
Dłużej. Dłużej.
A to co? Nie, no moja babcia mówiła, że ta szafa jest magiczna, ale ja w to nie wierzę. Tam nikogo nie ma. Hej! A ty kim jesteś? I dlaczego wyszedłeś z mojej szafy?
Tak, to jest moja szafa, dostałam ją od babci. Kim ty jesteś? Kim ty jesteś?
Z krzatem.
Skrzatem? Takim prawdziwym?
Nie, z czekolady.
Nie! Uważaj z tymi żartami, bo ja jestem głodna, a brzuszek burczy, bo się kurczy.
Ja się nazywam Skrzat Ptyś i pochodzę z krainy leśnych szeptów.
Leśnych szeptów. Cześć, Ptysiu. No cześć! Ale to u nas witamy się rączką. Cześć!
Cześć.
Nie tą prawą.
A, to cześć.
To bolało. Przepraszam. Ptysiu, ale jak z leśnych szeptów? To jak wy się tam bawicie szeptem?
<laughs> Tak, my zawsze do siebie wszyscy szeptamy. U nas jest tak cichutko. Mam nadzieję, że u was też dzisiaj będzie tak cichutko.
Nie, my bawimy się głośno, prawda? A jak głośno się bawimy?
La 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 la.
<laughs> Bawimy, widzisz? Ale Ptysiu, powiedz, co sprowadza cię do naszej krainy?
A właśnie, bo ja pochodzę z krainy leśnych szeptów i przychodzę do was w poszukiwaniu takiej gwiazdki z nieba.
Tak? Nie, to my tutaj jej nie mamy.
O, takiej, właśnie takiej.
Zobacz. A,
To gdzie ja ją znajdę?
to jest Klementynka, ona co wieczór świeci mi do okna.
O, to ja ją zabiorę i będzie świeciła mojej mamusi.
A dlaczego twojej mamusi, a nie mi?
No bo ja to mogę znaleźć inną, ale gdzie ja znajdę taką gwiazdkę z nieba?
Ale dlaczego ty chcesz dla mamy tą gwiazdkę?
Oj, bo mamusia ma urodziny i chciałam jej dać taki najlepszy prezent.
Urodziny. Urodziny, ja uwielbiam urodziny mamusi, zawsze daję najpiękniejszy prezent. A wy lubicie dawać prezenty mamom? Mamy są super, prawda?
Ja dam najpiękniejszy. Ja dam gwiazdkę z nieba, tylko musisz mi pomóc.
Nie, Ptysiu, to jest niemożliwe. Zobacz, zobacz, jak ona jest daleko za całym miastem Krakowem.
Karolcia, jak to niemożliwe? Wszystko jest możliwe.
Oj, Ptysiu, a czy ty znasz zasady ruchu drogowego?